Trenera Jana Rząbka.
No tak, ja, Tomek Pochwała, Wojtek Skupień. Trenujemy razem w klubie w Wiśle Zakopane.
No i teraz Piotr Żyła, 21-letni zawodnik z Wisły, piąty z zawodników z listy krajowej tutaj w tym konkursie. No i także gdzieś nieco tuż za 110 metrem wylądował Piotr Żyła, a zatem najlepiej jak na razie z piątki Polaków Krzysztof Miętus, przypomnijmy 114 metrów, nota bliska 100 punktów, 99,7. Krzysztof Miętus jest liderem po skoku piątki Polaków. No i zobaczymy, czy ta odległość i ta nota wystarczą, aby wystąpić także w drugiej finałowej serii tych zawodów. 112 metrów tymczasem uzyskał Piotr Żyła. Nasz reporter Sebastian Parfianowicz rozmawia z jednym z naszych zawodników. Bardzo proszę.
Ze mną Piotr Żyła, 112 metrów. No nie możesz być chyba do końca zadowolony z tego skoku.
No, nie był to za udany skok, nie wiem, jakie tam warunki, ale jakby z progu może dobrze było, tylko za bardzo do nart dołożyłem, a to jednak są takie warunki, że nie wiadomo, jak przywieje, no i narty mi odeszły, no nie za bardzo mi się skoczyło.
No właśnie, oglądaliśmy serię próbną, ona przerwana z powodu wiecznych warunków nierównych. Jak jest teraz? Czy można powiedzieć, że mamy w miarę stabilne warunki?
No raczej te warunki nie są stabilne, jest czasem wieje z przodu, czasem z tyłu, czasem cisza, różne są, bardzo różne warunki.
Dziękuję Ci bardzo i oddajemy.